Rozdział trzeci. Józia, a rozpal na kominie i co jest garnków zbierz, nalej wodą i przystaw do ognia. Ja polecę do Żyda po przyprawy. A śpieszcie, bo Jambroża ino patrzeć. Nie bój się, nie bój, równo z dniem nie przekusztyka. Kościół musi pierwej obrządzić. Ale przedzwoni wnet się zjawi, bo rocho mają go zastąpić. Zdążę jeszcze, ha krzyknij no na chłopaków, by rychlej wyskrobali koryto i przywlekli je na ganek. Jak Ustynka przyjdzie, to niechby pomyła cebrzyki, beczki też trzeba wynieść z komory, zatoczyć do stawu, niech odmiękną. Jeno nie zabacz kamieni nakłaść, by ich woda nie wzięła. I dzieci nie budź, niech se śpią robaki, przestroniej będzie. Nakazywała Ostrochanka i przyokrywszy się zapaską na głowę, wysunęła się śpiesznie na wczesny i galanto rozkisły poranek. Dzień, co był się dopiero stał, chmurny, mokry i przykrym ziąbem przejęty. Siwe mgły dymiły z przemiękłej ziemi, opadając drobnym i zimnym dżdżem. Oślizgłe drogi siwiły się opite wodą, a poczerniałe chałupy ledwie co były widne w szarudze, a przemiękłe drzewiny skurczone jawiły się kajśniekaj dygotliwym cieniem, kieby z tych skłaczonych, szklistych mgieł uczynione i naglądały w staw ledwie siniejący, że jeno spod skołtunionych przysłon grążył się drżący, cichy bulgot kropel bijących nieustannie w wodę, a wszędy szła plucha, że świata Bożego ledwie dojrzał. I pusto było jeszcze. Dopiero kiej sygnaturka jęła pojękiwająco przedzwaniać, zaczerwieniły się gdzieniegdzie przyodziewy kobiet przebierających się suchszymi miejscami do kościoła. Hanka przyspieszała, rachując, że może się z Jambrożym spotka już na skręcie przed kościołem, ale nie wyszedł jeszcze. Jeno jak co dnia o tej porze kręcił się przed stawem ślepy koń księdzowy, ciągając na płozach beczkę. Przystawał wciąż i utykał na wybojach, jeno węchem zmierzając ku wodzie, bo parob był właśnie przykucnął od pluchy w opłotkach i kurzył papierosa. I wraz też przed plebanię zajeżdżała bryczka w spaśne kasztanki, z której wysiadał tłusty i czerwony ksiądz z Łaznowa. Spowiedzi słuchał będzie, prawda? A to i dobrodzieja ze słupi, jeno co patrzeć. Pomyślała, obzierając się na próżno za Jambrożym, że wnet ruszyła pobok kościoła drogą bardziej jeszcze błotną, bo obsadzoną rzędami wielgachnych topoli, ale tak potopionych w szarudze, że jakby za szybą zapoconą majaczyły ruchającymi się cieniami. Minęła karczmę i wzięła się na prawo, roztaplaną polną dróżką. Miarkowała, iż zdąży jeszcze odwiedzić ojca i z siostrą po gwarzy, z którą się już była całkiem pojednała od czasu przeprowadzki do Boryny. Siedzieli wszyscy w chałupie.
A bo to Józka pytlowała wczoraj, że ojciec słabują, zaczęła wstępnie. I by nie pomagał, to się wyleguje pod kożuchem i stęka i chorobą się wymawia. Odparła chmurnie Weronka. Ale ziąb tu u ciebie, że ja że po łystach liżę. Wzdrygnęła się, bo jakoż chałupa przeciekała kiej przetak i maziste błocko pokrywało podłogę. A bo to jest czym palić? Któż to przyniesie suszu? Mam to siły bierzyć do lasu tyli świat i dygować na plecach, kiej tyle inszej roboty, że nie wiada za co pierwej ręce zaczepić. Uradzę to sama wszystkiemu. Westchnęły obie na swoje sieroctwo i opuszczenie. Kiej Stacho był, to się zdało, że nic w chałupie nie stoi. A skoro go brakło, to widno dopiero, co chłop znaczy. Nie jedziesz do miasta? A już ci, że chciałabym najprędzej, ale Rocho się dowiedział, że dopiero we święta będą do nich puszczali, to w niedzielę się zbierę i powiedzę chudziakowi nieco święconego. Poniesłabym i ja mojemu niejedno, ale cóż mogę tę skipkę chleba? Nie frasuj się. Narządzę więcej, by dla obu starczyło i razem powieziemy. Bóg ci zapłać za dobrość. W porę to choćby odrobkiem odpłacę. Ze szczerego serca dawam nie za odrobek. Kumałam ci się nie zgorzej z biedą i wiem, jak ta suka gryzie. Pamiętam, szepnęła żałośnie. Człowiek całe życie przyjacielstwo z nią trzyma, że chyba, chyba do grobu przed nią uciecze. Miałam niecoś zapasnego grosza. Myślałam, na zwiesnę kupię jakiego prosiaka podkarmię i na kopania przyrosłoby kilka złotych. Stachowim dać musiała kilkanaście złotych, tu grosz, tam dwa. Kiej ta woda wyciekło wszystko, a nowego się nie złoży. Tyleśmy się dorobili, że z gromadą trzymał. Nie powiedaj byle czego. Po dobrej woli poszedł, z drugimi swojego się dobijać. I wy tam jaką morgę lasu mieć będziecie. Będzie. Nim słońce wzejdzie, oczy rosa wyje. Któren pieniądz ma, temu duda gra. A ty, biedaku, handluj głodem, ciesz się, że jeść kiedyś będziesz. Braknie ci do czego? Spytała nieśmiało. A cóż to mam? Tyle co żytel, bo mój nasz na borg dadzą. Zawołała, rozwodząc ręce z rozpaczą. Nie poradzę ci, żeby mi z duszy chciała. Nie na swoim jestem i sama oganiać się muszę kiej od psów i pilnować, by mnie nie wyciepnęli z chałupy. Że już nieraz i rozum odchodzi z turbacji. Wspomniała się jej noc dzisiejsza. Za to Jagusie o nic głowa nie zaboli. Nie taka głupia, używa se do woli. Jakże? Podniosła się niespokojnymi oczyma, ogarniając siostrę. A nic wielkiego. Jeno to, że się nażyje dobrego pogrdykę stroi się, po kumach spaceruje, święto se robi co dnia.
Wczoraj na ten przykład widzieli ją z wójtem w karczmie w alkierzu siedzieli. A Żyd ledwie nadążył donosić pół kwaterki. To nie taka głupia, bych starego żałowała, dorzuciła przekąśliwie. Wszystko swój koniec ma, szepnęła ponuro Hanka, naciągając zapaskę na głowę. Ale co się naużywa, tego jej nikt to nie odbierze. Mądra jucha. Łacno o rozum temu, który się na nic nie ogląda. Ale wieprzka dzisiaj szlachtujemy, zajrzyj. Zajrzyj na odwieczerzu pomoże. Przerwała te gorzkie wywody Hanka i wyszła.